Leszek Łukomski, zapraszam na Zieloną Energię w M C Radiu. Przed nami garść informacji od Warty Poznań.
ZielonaEnergia. Warto kibicować, warto posłuchać.
W sobotnim starciu dwóch Beniaminków, tego, który robi furorę na wiosnę, czyli Warty Poznań oraz Czerwonej Latarni Ekstraklasy Stali Mielec, nie doczekaliśmy się bramek. To był naprawdę zacięty mecz, w którym walczący o ligowy byt piłkarze Stali pokrzyżowali nieco plany Zielonych. Mówił o tym zresztą na konferencji pomeczowej trener Warty Piotr Tworek.
Dopisujemy po dzisiejszym meczu jeden punkt. Po trudnym meczu, po ciężkiej walce. Nie udało nam się maksa zdobyć ze względu też na fakt, że nie wykorzystaliśmy szczególnie w drugiej połowie sytuacji, które stwarzaliśmy. Natomiast pierwszą połowę mieliśmy słabszą, nie tak chcieliśmy zagrać. W drugiej po korektach, po zmianach znów graliśmy to, co planujemy, to, co trenujemy, to, do czego przyzwyczajamy. Nie udało się strzelić dzisiaj, ale wiemy, że ten mecz dużo nas walki kosztował i dużo siły, dlatego pierwsza słabsza połowa, druga w naszym wykonaniu zdecydowanie lepsza, remis zero zero.
Czasami tak jest, że trudniej walczy się z tymi, którzy rozpaczliwie walczą o utrzymanie w Ekstraklasie, niż z tymi, którzy przewodzą na czele tabeli. Co ciekawsze, Warta w tym sezonie głównie wygrywa albo przegrywa, a bardzo rzadko remisuje. Ten podział punktów z ostatniego meczu był zaledwie trzecim remisem w tym sezonie, który osiągnęła Warta.
Warta Poznań w M C Radiu Poznań.
Naszemu komentatorowi nie było dane ani razu w tym meczu celebrować gola, bo bramki nie padły, ale za to okazuje się, że zamiast strzelonych goli odstrzelony został trener Stali Mielec, czyli Leszek Ojrzyński, który stracił pracę po tym zremisowanym meczu z Wartą Poznań. Jego miejsce zajął legendarny piłkarz Stali Włodzimierz Gąsior, który będzie próbował uratować swoją drużynę przed spadkiem do pierwszej ligi. W odróżnieniu od ostatniego rywala, Zieloni mogą być już absolutnie spokojni o utrzymanie w najwyższej klasie rozgrywkowej.